Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w kolejnym materiale, to jest kolejny vlogmas. Na ten kabel nie zwracajcie uwagi, bo mi się zahaczyło szczankę. W dzisiejszym materiale to jest kolejny vlogmas, drugi. W tym e, vlogmasie mam do was takie nietypowe pytanie. Czy wolicie dostawać prezenty, czy rozdawać albo dawać prezenty? Moim zdaniem lepiej jest dawać prezenty, bo ma się taką, e, takie uczucie dobrego, spełnionego uczynku, a jak dostajemy prezenty, to w moim przypadku ja mam czasami takie uczucie, jakbym od kogoś, mimo tego, że tak nie jest, ale mam takie uczucie, jakbym od kogoś coś wyżebrał albo wyprosił. Oczywiście wiem, że to tak nie jest, ale ja takie uczucie niestety mam. I <coughs> niestety nie wiem, <laughs> nie wiem skąd, ale takie uczucie u mnie jest. I stąd moje pytanie, czy wolicie dawać prezenty, czy wolicie dostawać prezenty? I pytanie numer dwa, co dostaliście na Mikołajki, które już były? Bo ja dostałem słodycze. Jestem ciekawy waszych prezentów, czy dostaliście jakąś, nie wiem, czekoladę, bombonierkę, słuchawki, czy może wymarzoną e, koszulkę klubu sportowego, czy może szalik albo rękawiczki, bo jest na dworze jest mega zimno. I tym możecie się pochwalić e, pod tym materiałem na dole. E, no i wam powiem, że Mikołajki to dla mnie jest taki mały Mikołaj, ponieważ e, za młodu e, Mikołaj przynosił jakieś drobne upominki, drobne prezenty, a dopiero ten <coughs> duży Mikołaj e, przynosił jakieś tam właśnie e, mega prezenty typu książki, koszy, te bluzy, e, gry i tak dalej. Wiadomo, że duży Mikołaj jest e, zawsze co roku zajęty. Ma, ma w, w ciągu roku jeden dzień roboty, ale jest tak oblegany, że ma swoich pomocników. E, no i zobaczymy, czy Mikołaj w tym roku przyniesie mnie to, co prosiłem, czy może zrobi na mnie jakiegoś pranka i przyniesie nie to. Oczywiście mam nadzieję, że nie zrobi na mnie żadnego e, pranka, bo byłem grzeczny. No i pod tym materiałem możecie też pisać, czy byliście grzeczni, czy nie.
No i cóż, w tym materiale ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, see ya, do zobaczenia w kolejnych vlogmasach, w kolejnych materiałach. Zostawcie łapkę, znaczy lajka, suba i kliknijcie dzwoneczek na dole, żeby wam, żeby was żaden content, żadne odcinki nie pominęły, bo jak nie klikniecie dzwoneczka, to nie zawsze wiecie, czy był jakiś materiał, czy nie, bo YouTube trochę obcina zasięgi pod tym względem, dlatego kliknijcie dzwoneczek i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, see ya!